Podczepiają 1166 z innymi 105 i ciekawe, co się tutaj stanie, nie wiem. Czy go gdzieś wywiozą, czy co? Nie wiem, zobaczę. Mam nadzieję, że się mnie nie przyczepił, że nagrywam. Ale i tak właściwie nic sobie z tego nie będę robił.
A też będziesz cicho, bo ja też chcę coś nagrać już na mój przyszły kanał.
No.
To ja to nazwę Ostatni odjazd 1. Ostatni odjazd 1166.
No, ja nie wiem, jak to się nazwę. Tu mam jeszcze hultaja. Tam mam jeszcze bulwy 105. Tam jeszcze Jazz przejechał.
Chłodno. Od leszczowych cię wybaczę.
Czekamy. Co się tutaj stanie, bo ja nie wiem, podczepiają. Zawsze stała i dziwne, że akurat, nie wiem, wysiedliśmy sobie. Mieliśmy jechać po elektryki nowe, to 1.9 2 i tam 1.9 3. Mieliśmy wysiąść, bo tutaj jestem z kolegą, który nie miał w ogóle tych... Tu jeszcze spalony Solbus też stoi.
I mi zimno.
No i zimno ogólnie mu, ale mi nie.
Ty.
Dobra, rusza, rusza, jedzie.
Odjeżdża ostatni odjazd.
No nie wiadomo, czy ostatni. Chyba że go na zabytek dadzą.
Prawdopodobnie. No to może. Ty, ta.
Super by było, gdyby na zabytek, bo jednak jest...
No tak, tak, tak. Ale lodowato w tej Warszawie.
Tam jeszcze drugi hultaj. Nie no, lekko chłodno, ale ten...
No chłodnawo, ale w Bydgoszczy cieplej. Tak sprawdzałem pogodę.
O, dwukabinowy Swing jedzie. Tutaj mamy.
Sprawdzałem w Bydgoszczy pogodę dzisiaj.
Już 2 minuty i ciągle.
O, chyba ruszy. Bo mi zimno.
Dziwne, że tego nie zabiera ten. Ta 102 tutaj stąd, tylko ten. Parówka powinna ją zabrać. To jest parówka, no wiesz.
No.
Na każdej zajezdni jest parówka.
A gdzie ty tu parówkę widzisz?
Tam powinno być dalej.
A, to zobaczymy.
Totalnie nie wiem, co się stanie. Akurat dziwne, wysiedliśmy akurat wtedy, kiedy to zabierają.
Co?
Coś się popsuło i...
Ty, a,
Ja jestem z kolegą, ma 30-letni aparat, ale działa, no to najważniejsze. I próbuję nagrać film. Oj, rusza!
rusza, to nagraj dla mnie i mi potem jakoś może wyślesz, bo aparat od widzów.
No. Będę to śledził, dokąd to jedzie.
Dziwne, że czy oni to manewrują tym? Dobra. Idę dalej. Mamy znowu dziurę. Szukamy, dobra, jest kolejna. I tutaj mamy tą parówkę. Parówka tu jest. W ogóle ma zaklejoną szybę ta stop. Ale oni ją chyba tylko przestawiają. No. A co się dzieje z tym tramwajem? On na złom, czy gdzie on jedzie? Czyli na złom? Dobrze. Tramwaj pójdzie na złom.
Dowiedzieliśmy się z legalem.
Tramwaj pojedzie na złom. Od pracownika się dowiedzieliśmy.
Tak.
Niestety.
A co niestety? No, a że niestety na zło.
No, my jeszcze mamy dwie inne 105. Zupełnie przypadkiem się tutaj znalazłem. Ciekawe, gdzie on teraz będzie. Kiedyś jeszcze tutaj drugi stał, ale już go chyba zabrali.
No chyba zabrali.
Nie wiedziałam, że tramwaje mają taki dźwięk jak ten. Jadą do tyłu.
No, ja też. Czy oni go tu cofają?
Żeby można było ten. Oj, tamta parówka stoi.
No.
Już cała zniszczona ta 105. Jest, aha.
A?
Nie pytam. Zwrotnicę pewnie trzeba zmienić.
Jechamy w tej i patrzymy na manewry.
No, gdzie go ciekawe teraz odstawią? Z tyłu szyby nie ma. Już około 5 minut nagrywam. Pewnie trochę powycinam. W ostatniej chwili go tutaj złapaliśmy, jeszcze zdjęcie mu nam się udało. I teraz pytanie, co się z nim stanie. Dalej już jest ogrodzenie. On tamtędy chyba wyjedzie.
Ty.
Tak. Biegniemy?
No chyba.